Eiers daar langs die
No to po raz kolejny wam chcę pokazać, że to nie jest zoo.
ashoop gehad het daar. Die wyfies meer ja.
Znaleźliśmy dzisiaj dwa nowe strusie przed domem, upolowane przez lwy.
Nee, dis die een wat hier steek. Maar ek dink daai ene weer eiers gehad.
No i historia jest do tego taka, że lwy się specjalizują w określonych zdobyczach, w określonych polowaniach. Te ewidentnie zainteresowane są polowaniem na strusie, znaczy nauczyły się już, jak na nie polować. Także tu jest jeden, a tam w krzakach leży drugi.
Nee, ek glo nie soms so nie.
Tak to jest.
Hulle is net vir daai ou stukkie vleis nie. Weet jy, as hulle honger kom net.
To nie daj się zjeść.
Hey?
Próbuję znaleźć jakieś łapy, ale
Yeah, that branch. You can see that one
próbuję tu wam pokazać jakieś łapy. Ostatnio było łatwiej, bo było mokro. Więc ślady po prostu były jak wyrzeźbione w ziemi. <laughs> Tym razem jest sucho i tu mamy drugą zdobycz. Jedzą szybko i uciekają. Znowu ta sama historia, co ostatnimi czasy. Nie czują się pewnie przy swoim kilu. Pierwszy struś, a to drugi. I jeszcze najlepsze jest to, że polują w tym samym miejscu. Poprzedni struś był tuż przed naszymi oczami, tak jak ludzie idą właśnie drogą. Dwa następne są 20 metrów dalej.
Nie chodźcie tam, tam są lwy. Leweły.
Wróciliśmy z oględzin lwich, a wy co tutaj? Jabłki i jabłki, jak zwykle.
Przy domu bezpieczniej.
<laughs> Macie jabłki, a gruszki są? Tak.
Tak, gruszki.
Gruszki.
Możecie wpaść na coś do jedzenia. Wiecie gdzie. Tak?